Hej wszystkim, tu MaryKatean, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Pomyślałam, że sobie w coś zagramy i pokażę Wam grę Mario versus Donkey Kong. O, tutaj mam w pudełku, chociaż w sumie wy tutaj, tutaj macie większy tytuł, no ale chciałam się pochwalić, że mam pudełko. Jest to gra, która miała swoją premierę właśnie niedawno, jakby w moim obecnym czasie to jest w zeszłym tygodniu, bo szesnastego lutego, ale to jest remake gry z Game Boy Advance i tamta była, miała swoją premierę w dwa tysiące czwartym roku, więc już dosyć dawno temu, chociaż ja no, w nią nie grałam, ale jakby mm, ten sam koncept Donkey Konga znam dobrze z Game Boya, czyli z po prostu Donkey Kong. Tutaj mam taki mały, słodki, uroczy kartridżyk, zobaczcie. Yy, ja go mam właśnie w sumie w bardzo ładnym stanie, może pozwolę wam na niego chwilę popatrzeć bez pudełka. O, proszę, blink, blink, blink. <laughs> No i bardzo mi się ta gra podobała, w sumie sporo w nią kiedyś grałam, chociaż jej nie przeszłam. Później chyba robiła się dosyć trudna, ale teraz jak mm, patrzyłam, no to już musiała bateria paść na tym kartridżu, bo niestety nie ma moich save'ów. To taka łezka tutaj mi spływa po policzku wirtualna. No, w każdym razie pomyślałam, że może pokażę wam właśnie tą grę, ponieważ jest nowa. Ja już nią trochę grałam, bardzo mi się spodobała. Robiłam z niej też streamka, więc być może widzieliście jakby mnie w połączeniu z tą grą, a być może nie. No i właśnie po prostu chciałam wam pokazać, jak ta gra wygląda. Dzięki temu może właśnie stwierdzicie, czy jest to gra dla was, czy może raczej nie bardzo. Także zaczynajmy! Ui! Chociaż może pokażę wam to intro. Tutaj mamy Donkey Konga, który ogląda sobie telewizję, są tam jakieś wiadomości Shy Guyów, ale potem między bananami a wiadomościami okazuje się, że jest reklama super nowej zabawki Mini Mario Toy. No i z jakiemuś, z jakiemuś, z jakiegoś powodu Donkey Kongowi strasznie, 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 strasznie spodobały się te zabawki. Rzucił swojego pilota posiadającego tylko jeden guzik i antenkę i pobiegł szybko na miasto do sklepu z zabawkami, kiedy nagle ktoś nakleił wielki napis wyprzedane na banerek. No i on niezadowolony dostrzegł, że tutaj jest przecież fabryka zabawek Mario tuż obok. Dosyć wysoka i z ładnym logo. <laughs> Więc yy, on tam postanawia potem... Myślałam, że to będzie dalej intro. W każdym razie on potem postanawia jakby wbić do tej fabryki, pakuje te wszystkie nowe piękne zabawki do worka i z tym workiem sobie ucieka. W sumie nie wiem, czemu nam się to nie wyświetliło.
No i Mario oczywiście go goni, żeby odzyskać te, te, te małe zabawki wszystkie. To jest taka gra, taki typowy puzzle mm, platformer. Czyli e, po prostu trochę myślenia, trochę skakania, musimy poprzełączyć często odpowiednie przyciski. Jakby coś, to w tych właśnie pytajnikach są porady, jak tutaj przechodzić dalej, ale ja tu no nie będę już ich zbierać, bo już wszystko wiem. E, trzeba zdobyć klucz i dotrzeć do drzwi, aczkolwiek e, opcjonalnie musimy jeszcze zdobyć właśnie e, prezenty. Jakby na każdy poziom prezenty są trzy, bo każdy poziom składa się właśnie jakby z dwóch takich części. W pierwszej zdobywamy klucz i docieramy do drzwi. No i teraz idziemy do tej drugiej części, gdzie e, zamiast klucza już mamy właśnie tę jedną z tych zabawek. Tam gdzieś u góry jest w takim, w takim, w takiej kuleczce. Kojarzy mi się jak w automatach na przykład są czasami jakieś, wiecie, takie małe zabawki. No, mamy przeciwników, możemy w nich rzucać kubłami, możemy ich podnosić i rzucać w siebie nawzajem. I na końcu możemy podnieść tego Toy Mario. I to tam. No i tak mniej więcej prezentuje się cały gameplay. E, no tu już mam więcej tych mini Mario, no bo już tu byłam. <laughs> Tak sobie przechodzimy przez te poziomy i to jest naprawdę gra, która dla mnie ma mega taki syndrom o nazwie jeszcze jeden poziom. Ja w ogóle lubię takie gry, ale one są też takie, takie trochę straszne pod tym względem, bo tak sobie człowiek spokojnie gra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, nagle potem okazuje się, że nie wiem, jest trzecia w nocy, a jutro no musisz wstać o szóstej i tak no. Gameplay to jest y, naprawdę dla mnie mega przyjemny. Y, też stanowi pewne wyzwanie. O, jest ten historyczny młotek, jak z pierwszego Donkey Konga. Ja! <laughs> Można go szybciej sobie wyrzucić przyciskiem. O. Też stanowi właśnie pewne wyzwanie, bo chcę ten prezent. <laughs> Nie jest tak, że zawsze wszystko mi na przykład się udaje za pierwszym razem i, i, i gra jest za prosta. Moim zdaniem właśnie ten poziom trudności ma fajnie tutaj wyważony. Potrafi czasem ktoś, potrafi zdenerwować, jak nam coś za długo nie wychodzi, ale to nie jest takie, wiecie, przesadzone, przynajmniej w tych światach, w których byłam do tej pory. Także no mnie się bardzo podoba. No. Tutaj ogólnie mam dwadzieścia jeden żyć, tu nade mną, być może widzicie. Się zastanawiam, czy ja zasłaniam coś istotnego. No teraz zasłaniam Mario, ale tak ogólnie to tutaj za mną, tu, tu, tu chyba nic nie ma. <laughs> Właśnie mamy też czas w, w, w prawym górnym rogu, w którym musimy ten poziom przejść. No i Jeśli nas dotknie którykolwiek tam z wrogów, albo jakieś kolce, albo cokolwiek niefajnego, chociaż raz, no to jakby od razu yy, yy, giniemy i przenosi nas na początek poziomu. Mario krzyczy Mamma mia! No i trzeba jakby zaczynać od nowa, ale w sumie mm, nie wiem, co się stanie, jak stracimy wszystkie życia, bo jakby nie miałam takiej sytuacji <laughs> jeszcze. Ale stawiam, że jest jakieś continue po prostu. No i właśnie y, każdy świat, przynajmniej jak do tej pory, bo ja mam jak na razie odblokowane chyba cztery. Tutaj mamy Mario Toy Company, y, dżunglę Donkey Konga, ognistą górę, y, Merry Miniland i to jest ten czwarty świat, widzicie tutaj jakby dopiero jeden poziom przeszłam, to jest takie jakby trochę wesołe miasteczko i każdy ma, składa się z e, sześciu takich właśnie poziomów w tym stylu, który graliśmy przed chwilą. Potem mamy jeden poziom, e, pokażę Wam jeszcze, jak on wygląda, e, w którym te wszystkie zabawki jakby, które pozbieraliśmy z poprzednich sześciu poziomów, musimy doprowadzić do takiego kufra. Być może z tego kufra one są, nie wiem, pakowane i wysyłane prosto z powrotem do fabryki. No ale jest też takie zadanie, żeby tutaj te małe Mario dla nas pozbierały literki. Tu są literki trzy, tworzą napis Toy. No i my im tutaj możemy przełączać po prostu. Oni ogólnie idą za nami, ale nie potrafią na przykład po drabinie wchodzić, więc trzeba tak poczekać, aż wszyscy za nami łaskawie sobie przejdą. Widzicie, oni tu na przykład idą pode mną, ale taką trasą prosto do literki. Tu im mogę potem przejście otworzyć. Zbierają ostatnią literkę, no i potem prosto do kuferka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wysyłka. <laughs> Jej. No i po tym poziomie perfect. Mamy jeszcze jeden poziom, taki kończący jakby cały świat, w którym mamy bossa, czyli właśnie Donkey Konga z tym workiem. No i one polegają na tym, że czymś tam trzeba w niego rzucać, żeby go pokonać. Jak on w międzyczasie rzuci czymś w nas, no to tracimy jednego tego mini Mario. No jak stracimy, no to nie mamy potem napisu Perfection i złotej gwiazdki, nie? No jakbyśmy wszystkich stracili, to stawiam, że... O nie! Ale kosz mnie osłonił, kosz mnie osłonił, bo ja tu właśnie walczę teraz o tą gwiazdkę, bo wcześniej... Chociaż jak Mario chodzi tak na rękach, to chyba nie mogą go, z tego co zrozumiałam, zranić te spadające rzeczy. Dobra, szybko wskakujemy. Masz kubłem, jeszcze dwa razy i, i dostanę złotą gwiazdkę. Nie! Uhu.
Rzucę jakimiś tymi. Uuu. No dawaj tego kosza. Może być niebieski. Mi to obojętnie. Proszę tu nie ten. O! <laughs> Się stresuję, bo tak mało mnie dzieli od tej perfekcyjności. Jeszcze tylko jeden celny strzał. O, jest czerwony kosz. Musimy z nim iść na drugą. Nie troluj mnie tutaj. Bang! No i proszę. Wiha! <laughs> No. I ucieka dalej. Poproszę złotą gwiazdkę Perfection. Perfekt! No i tak ta gra się toczy. Tak ogólnie gameplay wygląda. Jest złota gwiazdka. Może zrobimy tak, że pokażę wam właśnie jeszcze z innych światów jakiś poziom. Nie pamiętam, w którym tutaj co było. Wylosujmy sobie jakiś... Losu, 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 stop. A, akurat z tymi. <laughs> No dobra, niech będzie. To są takie małe, kłapiące paszcze, które sobie chodzą i po tych linach też potrafią chodzić w górę. Jak nas kłapną, no to wiadomo co. Mamma mia. O, tu mamy też takie nosorożce. Nie możemy za bardzo ich rogu dotknąć, ale na nich sobie możemy spoko jeździć. One potrafią być y, przydatne, jeśli na przykład y, takiego byśmy na kolce położyli i on wtedy moglibyśmy przez kolce na nim przejechać. Czy ja potrzebuję tam kliknąć? Pewnie tak. Już nie pamiętam. No tak, Mario też szybciej wchodzi na dwóch rękach niż na... Znaczy tak pomiędzy dwoma linami szybciej wchodzi, o to mi chodziło. Chciałabym zrzucić tego banana na tego dziada. Nie wiem, czemu masz kolory słodkiego Yoshiego, ale goodbye. O, dobra. Coś tam się otworzyło, także idziemy sobie tam. Widzicie, te owoce też tutaj respią się ponownie. O, widzicie? I są kolce. O, i tu sobie mogę na tym pięknym nosorożcu przez nie przejechać. I proszę bardzo, bierzemy kluczyk i do windy. Turururu. Hopsa! Tada! Dobra, tutaj znowu te kłapiące paszcze, aż cztery, widzicie? Się wspinają po tych linach. No nie wiem, czy to ja będę czekać, aż ty zejdziesz, to już sobie pójdę. Wezmę sobie prezent. O, przejdę sobie tędy. Nie, bo ja w sumie powinnam się wyżej dostać. Ładna muzyczka w ogóle, to jest taka przyjemna. Masz. Dobra, bo ja chciała jeszcze po ten prezent tam zajść. <gasps> Mamma mia! Przez taki głupi błąd spadłam. No nic. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Tada! Perfect! O! Właśnie czasami jak e, gramy, to jakiś poziom zamienia się w taki poziom e, z grzybkiem One Up i wtedy ten poziom wygląda, to jest jakiś poziom, który już przeszliśmy, w ogóle wygląda zupełnie inaczej, nie ma takiego układu. Polega na tym, żebyśmy w określonym czasie dogonili klucz ze skrzydełkami. Tak, Super Mario Quidditch. <laughs> I pozbierali jak największą liczbę żyć. Także ja spróbuję się tym zająć. Nie wiem, czy mi się to tu teraz uda. O, to są z tego... O, mam klucz, mam klucz. Lata za mną. Świetnie. Mam jeszcze... Chciałam tam życie wziąć, ale mi się nie udało, więc... Już dojdę do tego kufra, ponieważ w kufrze są trzy, cztery, pięć... pięć żyć jest w kufrze! Super promka. No, także taki przerywnik, gdzie można sobie tych żyć nazbierać więcej. A teraz coś z tego świata bym wylosowała. Losu, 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 losu. Stop. O. Mamy Shy Guy'a z maską ognistą. Czy to jest mój ulubieniec? Nie wiem. O nie, bo tu też były poziomy takie, że się lawa podnosi. Taki trochę stresik. Ja chyba tu trochę ginęłam, bo ja oczywiście chciałam pozbierać wszystko. I teraz ciągle to wszystko chcę mieć. Chociaż w sumie już to mam, no ale... A! Idź sobie. <laughs> Dobra, dostaniemy się wyżej. Mario właśnie ma też trochę takich ruchów, przy których może wyżej skakać. I właśnie może na przykład y, chodzić na rękach. Tu na przykład trzeba się schylić, żeby przejechać. Dobra, te skaczące stworki są spoko, o ile ich nie, nie staniemy na nich, a nie obok nich. Albo one nie staną na nas. No i teraz proszę z kluczykiem do drzwi. Powoli, spokojnie. Ciach. Spory ten kluczyk. A są jak na drzwi, przez które trzeba przejść przez dziurkę. O, tu są takie ogniste yy, sprajciki. Mamma mia, nie trafiłam. Mogę tak właśnie. Jak się stanie na rączkach, to potem można wyżej skoczyć. Też na przykład jest też taki skok z rozbiegu, bardzo wysoki. Jak biegniemy i skręcimy szybko w drugą stronę, to możemy sobie tego... Także jak się zna te mechaniki, no to jest jeszcze prościej i jeszcze trzeba umieć je wykorzystać, co nie? O, proszę bardzo, idealne miejsce na młotek. Tu, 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 tu. Ostatni prezent. I tada! No ale te poziomy już znam, więc... No. Okej, i teraz pora na coś nowego. Pójdziemy sobie do poziomu, w którym jeszcze nie byłam. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Tutaj widzę, że są jakieś takie, nie wiem, do odbijania platformy, czy coś takiego. Zobaczymy.
Here we go. Właśnie tu mamy takie kwiatki, które unoszą nas do góry. Mm, tylko co ja mam z tym <laughs> zrobić? Nie wiem. Spróbujemy nacisnąć ten przycisk. O! To można przenosić? Można to przenosić, to fajnie. I ten kwiatek teraz jest wyłączony, więc mogę przez niego przejść, bo tak to on by mnie od razu uniósł w górę. Bym sobie nie mogła spokojnie przejść na tę stronę. Myślę, że spróbujemy wskoczyć teraz tu. O. I co? Powinnam to zabrać ze sobą? Mogę to tak wziąć? Mogę. Ale już tam wyżej nie do... Aha, z tego muszę się odbić. Dobra, pora zdobyć klucz. Haja! <laughs> No i sobie tu pta... A, trzeba naokoło iść! A, to ja muszę chyba zostawić tu ten klucz i szybko do niego dobiec, bo właśnie jak zostawimy klucz, to on tam za dwanaście chyba było? Sekund sobie zniknie na to miejsce, w którym był wcześniej, nie? No to to tak... O, ledwo co. No trzeba się pośpieszyć. Pewien element czasówki, oprócz tego, że sam poziom jest na czas, też tu potrafi się znaleźć. Ziuchu! Co my tu mamy? Żółtego kwiatucha, ale on jeszcze nie działa. Tu nic nie działa. Może na tę linę muszę się dostać jakoś? Okej, tam łazi ten gryzaczek. Hmm. O, właśnie to chciałam osiągnąć, tylko... Dobra. <laughs> Trochę się ciebie boję. E, a to muszę wziąć? Nie, chyba nie mogę tego wziąć. Dobra, tu się włączył ten kwiatuszek, więc przejdziemy na drugą stronę, tylko tak, żeby ten nas nie zeżarł. Lećmy. Okej. Stresik. <gasps> O nie! Zanim wcisnęłam to, to trzeba było mm, tam wejść po tej linie po prezent, bo teraz to już mnie zwieje. O. Taki błąd popełniłam. No, a nie, udało się. Dobra, jak się trzyma liny, to nie zwiewa nas. Dobra. No i co teraz? Jak tam na górę mam się dostać? No tu się... Można teraz tak sobie przytrzymać i obejrzeć poziom. Przytrzymamy nad spustem prawym przycisk. Jak tam na górę wejść? Hmm. To? Muszę mieć to na przykład? Tylko tego nie mogę wyżej. Jak ja mam się tam dostać? Jak się już wszystko wie, to jest prościej. Zaraz czas mi się skończy. Tyle będę z tego miała. A tu bym mogła nie wciskać tego przycisku na przykład.
O. Dobra. I co? No nad tym nie przeskoczę. Jak to tam dalej przenieść? To znowu źle zrobiłam. Hori, hori, hori! No i tak się pochali, że na kolce wpadli. Dobra, próbujemy jeszcze raz na bazie tej wiedzy, którą posiadam. Jednak ten kwiatek nie może działać. Mamma mia! No może jakoś uda mi się to wykombinować. Aha. Okej. Postanowiłam e, zajrzeć do longplaya, prawdę mówiąc, z racji tego, że nagrywam i nie chciałam tutaj <laughs> siedzieć pół godziny. Bo tak to pewnie bym dłużej sama kminiła. I, i rozwiązanie okazało się prostsze niż myślałam, więc mogłabym tu kminić dłużej, nie? Wszystko tak, jak robiłam do tej pory, że tak powiem. Jej. No i teraz tak jak zrobiłam wcześniej, to sobie dajemy w górę. My też możemy sobie pójść w górę. No, jeszcze prezencik sobie wezmę. Jak ten się przesunie, bo już nie chcę mamma mia więcej. No i zamiast kombinować, jak to tutaj przenieść na drugą stronę, to stąd po prostu można skoczyć wyżej. Także proste rozwiązania czasami warto spróbować, bo być może okażą się najlepsze. <laughs> Uuu. To może ostatni poziom jeszcze przejdziemy z tymi bombami. Myślę, że jeszcze ostatni yy, zdążę. Zobaczymy, co jeszcze tutaj jest. Zobaczymy, czy będzie ten yy, Mario versus Donkey Kong versus mój mózg i kto dostanie teraz jeden punkt. Dobra, tu zapewne trzeba będzie rzucać tymi bombami. Ale nie tak. Hm. Na pewno trzeba rzucać bombą w tę ścianę. Bo to aż podejrzanie wygląda. Ale jak ja mam cię? No syczy na mnie.
Myślę, jak ja ją podnieść mam. Może tak trzeba na nią stanąć, tak jak na innych wrogów. Tylko trzeba się pośpieszyć. Bęk! Teraz czekamy, ale nie odchodź nigdzie. No, wspaniale. Oj, tutaj można też sobie to wysadzić, tylko nie wiem na razie po co. Przełączymy. O, i tu jest kluczyk i bomba. Może ja poczekam chwilkę, aż już ta sobie wybuchnie. Poczekam na nową. Mm. A co ten przycisk robi? Nie, dobra. Haja! Tam jest klucz. Aha, to nam coś przełączyło. Ku, ja nie wiem, czy ja to chciałam przełączać. Chyba ja nie chciałam tego przełączać. A, bo tu mamy klucz. Nie! Musimy to przełączyć, bo inaczej tu będziemy, ten, utkniemy. Dobra. Tylko o nie, teraz musiałabym zdążyć z tą bombą, żeby wysadzić to. Ojej, znowu źle, że to włączyłam. To już... Tego trzeba było nie włączać. Again. Dobra, weź już sobie wybuchnij z daleka ode mnie. Mogłam sobie to wcześniej wysadzić, tak to się będę stresowała, żeby zdążyć, nie? Biegnij, biegnij, Mario. Mój kluczyk. I teraz lecimy! Dobra, to było prostsze niż tamto. <laughs> Ruszajmy. <clears throat> Jeny, łyczek wody dla mnie. Ruszajmy. To się aż prosi, żeby to przełączyć. A, bo to nam zrzuca tu bombę. Nie! Mamma mia! Muszę obliczyć ilość mamma mia w tym odcinku. Muszę poczekać, aż on tu wejdzie. I wtedy ciach! Spadaj na dół. A my ciach! I na ścianę, proszę bardzo. No i dzięki temu uzyskujemy fancy przejście dalej. Ojejku, to przejście się nam zapada. O, ja wiem, co trzeba tu zrobić. Tu trzeba tak... Nie tak. Poczekajmy, aż się... <laughs> No, ja wiem, co tu trzeba zrobić. Tu właśnie trzeba tak z któregoś bloczku tak fajnie sobie... O! Juuu, i do prezentu. No. A dalej to, to zobaczymy. Tu jest jeszcze jeden prezent. A tam jest bomba. A nie mówcie mi, że całą drogę trzeba tą bombę tutaj przenieść. Nie! Ona tu poleci tymi. Czekajcie, dobra. Jest to. To ja dolecę do prezentu tym. A teraz... Teraz nie mogę przejść. A teraz to zwieje mi tu tą bombę. Ha, ha!
No i świetnie! Tada! Brawka, brawka dla mnie. No i pięknie, kolejny poziom zaliczony perfekcyjnie na gwiazdeczkę. No już jestem w połowie tego świata. No, także, no a tych światów w sumie nie wiem, ile dokładnie jest, ale widziałam, że chyba sporo, sporo, sporo. Także jest co robić i jak mówię, no dla mnie gra jest bardzo przyjemna. Czasami wymaga trochę wysiłku zręcznościowego oraz tego umysłowego. Także możemy tutaj rozwijać swoje umiejętności na dwa sposoby. No nic, ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Właśnie taki luźny po prostu z, z grania w Mario versus Donkey Kong. Dajcie znać, czy w ogóle właśnie lubicie takie puzzle platformery, jak Wam ta gra się podoba. Jestem ciekawa Waszych komentarzy i opinii. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki, pa! I pamiętajcie, że jesteście najlepsi.